Czy możesz powiedzieć, jak wyglądała ta wasza droga od kawalerki do kamienicy?
Tak, zaczęliśmy od zakupu pierwszej kawalerki na wynajem i wtedy zarabialiśmy mało, nie mieliśmy żadnych większych środków finansowych, także nie było jak kupować kolejnych nieruchomości, nie było też zdolności kredytowej, która mogłaby nas tutaj wesprzeć. I zaraz po zakupie tej pierwszej kawalerki stwierdziliśmy, że podobają nam się nieruchomości, chcemy iść w ten temat i zajęliśmy się podnajmem. Zostaliśmy w tym podnajmie przez jakiś czas, pozwoliło nam to zbudować pewien portfel właśnie mieszkań podnajmowanych, zostać w branży nieruchomości, odbudować cashflow, odbudować zdolność kredytową. No i tak po kolei przez to, że klienci nas pytali, jak my robimy, a czy my dla nich na przykład mieszkanie na wynajem byśmy znaleźli, zaczęliśmy dokładać do tego różne inne obszary działalności, inne usługi. Na początku było to po prostu poszukiwanie mieszkania właśnie na zlecenie inwestora. Natomiast bardzo szybko przeszliśmy też do flipowania i do robienia gotowców inwestycyjnych. Mieliśmy już wtedy doświadczenie, mieliśmy know-how, dokładaliśmy kolejne cegiełki. Niektórzy nas pytali właśnie, jak robimy te remonty, więc wydaliśmy pierwszą książkę, gdzie się dzieliliśmy takimi prostymi trikami, tipami na jakieś tam podnajmowe remonty. Potem zaczęliśmy robić inne rzeczy, do tego ostatnio dorzuciliśmy właśnie kamienicę, potem dorzuciliśmy deweloperkę, teraz znowu kamienica, więc już jakieś tam kolejne levele weszły.